Cześć, witam. Papa's Hotdoggeria 2 wylosowała nam się na kole. Dobrze, mamy odcinek 32. Było losowanko, wypadło na Hotdogerię 2. Czyli tak. A jak było losowanie na kole, albo jeśli wy byście wybrali w ankiecie, taki Papas jednodniowy, nie? To tak jak było przyjęte do tej pory, nie? Czyli po prostu maksymalna ilość dni, maksymalna ilość odcinków, jaka może być, to wam puszczam w przypadkach, kiedy gry jednodniowe są wpisane w kategorii wynik z ankiety, czy też gra wylosowana. Bo jak jest wybór własny, no to tam już nie daję sobie takiego zobowiązania. 4 dni, nie? 4 dni to maksymalna ilość odcinków, jaką wam mogę wysłać. Tak, 4. Bo mówiłem w którymś tam odcinku z Fryzjerii Deluxe, że od 2 do 4 dni będę się starał wam robić. Czyli od 2 do 4 odcinków z takich jednodniówek. Dobrze. Zbieramy 900 subów, nie? Na 900 subów, na 900 subów zbieramy teraz. Warto o tym wspomnieć. Jak tam kasa? 860. Na co mogę ją wydać? Szczerze? Może na razie na nic. Prudence. Obczajmy sobie, jakie jest osiągnięcie. I na dzień 33 będę mógł zrobić to. Jakieś osiągnięcia z kupowaniem. Dobrze, Prudence. Obczajmy to od razu. Mamy 40, prawie 40 osiągnięć zrobione. Rank 20, rank 20 wbity na świeżo. Czyli w dniu poprzednim. Tak. Tak, tak. Zdobyliśmy w ogóle coś nowego? Nie. Tylko Prudence przyszła. A nie, ogórek przyszedł, tak. Ogórka jeszcze, ogórek mamy nowy. Ogórek jeszcze jest odblokowany. Te dwa osiągnięcia dotyczą kupowania dekoracji w sposób swój specjalny, czyli tutaj trzeba nazbierać 750 punktów, a tutaj trzeba skupić 10 dekoracji z tą samą Z tym samym symbolem, literką. I to jest tutaj napisane, że to tylko te itemy mają się znajdować w lokalu. Nie ma nikt złota, ale to nie problem. Tutaj mamy piąty tydzień w naszej hot dogerii. 37 ludzi już odblokowanych, 38, Prudence jeszcze nie obsłużona. Okej. Prudence musi zamówić. Nie wiem, jaka parówa, pewnie zwykła. Okej. Dobrze. Okej. Ponalewane. Ponakładane. Teraz Zoe. Zoe, pamiętam, chciała ciemną kiełbaskę. Emki. No to Emki. Dobrze, mamy hot doga dla naszej Prudence. Czyli w odcinku następnym ogarniamy sobie te dekoracje. Jak mamy teraz dwa odcinki pod rząd, cztery łącznie, to będzie łatwiej zapamiętać, że coś jest do zrobienia i to zrobić. Jaka parówa? Shannon. Shannon chciała ciemną. Tak. Shannon chciała tą włoską kiełbaskę. Okej, widać. Już się następny klient pojawił. Jednak staramy się robić seteczkę za czekanie, bo wiemy, że jest ona tutaj nie taka trudna. Jest wykonalna. To trzeba ją osiągnąć. Tak. U ciebie brąz. 6 osób ma srebro. Jeszcze jeden soczek.
Dobrze, mamy dla Shannon. Z perfektem zamówienie wyszło. 6 dolców. Claire. Claire? Nie pamiętam, czy nie chciała przypadkiem kabanosa. Nie, parówka, okej. Zgadza się, parówka. To jest, kto jest szósty? Claire. Claire? Claire jest teraz. Tu jest Skyler. Skyler, nie pamiętałem, jaką parówkę zamawia, więc po wzięciu od niej zamówienia już wiedziałem, co mam dla niej przygotować. Dobrze. Jak się smaży, to mogę... Jak się grzeje, to mogłem zerknąć, jaka parówa dla następnej osoby, w tym wypadku Toru. Wyszło, że... A wiem, że jak przyszła Toru, to będzie chciała zamówić parówkę. LK oraz MK. Profesorze Fitz. W ogóle już jest chyba zamknięty lokal. Nie, nie, nie będzie zamknięty lokal, bo my mamy... My u closerów wbijamy teraz brązowe medale. Dobra, ja to wezmę tutaj, dam. Bo już się pogubiłem przez te dzwoneczki. Nie dałem do Skyler. A, się spaliła próba. Dla Skyler tego nie dałem, tylko dla no, profesora. I wychodzi na to, że od dnia 32, czyli od dzisiaj, dokładniej od ranka 20 mamy 9 osób do obsłużenia. 9 osób do obsłużenia. Teraz pytanie, czy uda mi się seteczkę za czekanie zrobić, bo już się nagromadziły zamówienia. Nie miałem kiedy wydawać. I istnieje takie ryzyko.
Claire. No, jeszcze się udało utrzymać tą seteczkę, no ale tej setki nie utrzymam do końca. To przewróć, to do poprawy. Nie, chwila. To ma być tu. Tak, to ma być tu, bo się spaliła tam ta parówa. To ma być Skyler, czyli tu. I od razu tą parówkę weźmiemy, żeby już tu się nie wracać. I ją wpakujemy w... No, tam dla Kstola to jest. Nie nałożyłem popcornu, dobra. To do wyrzucenia, bo widać, że jest spalona. Teraz tutaj dla osoby siódmej. Ok, to tu. Siódma osoba teraz. No, ósma dostała, teraz dostanie siódma i potem szósta. Trochę nie źle wybrałem ten soczek. Przyda mi się tak, ale zamówienie jest siódme, a soczek był do szóstki. Dobrze. Zatem nalejemy ostatni już i mogę wydawać to, co brakuje. To, co nie wydane. No, jak jest zamieniona kolejność, to tutaj punkty mniejsze są za czekanie. No, tutaj też mógł być perfekt, ale nie miała jak tego perfekta nam policzyć. Nie dostaliśmy Skyler perfekta tylko dlatego, że się naczekała nam. Dostała jako ósma, a zamówiła jako szósta. Mało przyjemne dostać zamówienie jako, nie wiem, trzeci, a zamówić jako pierwszy. Okej, jeżeli zamówienie wymaga... Nie da się zamówienia wydać wcześniej, to jeszcze okej. Ale jak się da wydać wcześniej, no to dostać jako trzeci zamiast jako pierwszy, no to słaba reklama dla takiej restauracji. Okej, niewbity rank. Hallway Hunt. Tony do wyszukania.
You win, you won. Wygrałem. Do zobaczenia w odcinkach kolejnych. W odcinku następnym ogarniemy sobie te dwa osiągnięcia, o których dzisiaj wspominałem. Cześć!